I tak dwudziestego ósmego października Henryk Flame z najbliższym otoczeniem zostaje zwerbowany do Narodowych Sił Zbrojnych i przyjmuje przysięgę wierności Narodowym Siłom Zbrojnym. dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego wojska sowieckie wkraczają do Czechowic Dziedzic, a Henryk Flame ze swoim najbliższym otoczeniem na rozkaz dowództwa Narodowych Sił Zbrojnych otrzymuje rozkaz do konspiracji, a następnie zorganizowania samorzutnie pierwszego posterunku Milicji Obywatelskiej. Była to praktyka często stosowana przez podziemie niepodległościowe, przez podziemie niepodległościowe. Chodziło tu o infiltrowanie powstającej dopiero władzy komunistycznej przez podziemie niepodległościowe. Henryk Flame wykonał rozkaz i w okresie od dwunastego lutego do piątego maja roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego obsadza główny posterunek Milicji Obywatelskiej w Czechowicach, między innymi infiltrując okoliczne, okoliczne komórki P P R u i, i U B. Jednak, jednak ten, ten okres nie trwa wiecznie. Już pod koniec kwietnia roku czterdziestego piątego okrzepła władza komunistyczna postanowiła, czy też postanawia zlikwidować kolejne posterunki M O, ponieważ dostaje sygnały od rodzimych komunistów, że posterunki te są obsadzone przez ludzi niepodległościowych. I taka informacja dociera również do, do Flamego i, i, i w obliczu faktów dokonanych już piątego maja roku czterdziestego piątego z całą swoją grupą kolejny raz wycofuje się do lasu. W ten sposób właśnie tego piątego maja roku czterdziestego piątego zawiązuje organizację partyzancką, która w przyszłości dojdzie do, do dużego, do największego zgrupowania na Śląsku Cieszyńskim, a mianowicie chodzi tu o zgrupowania, zgrupowanie Bartka Narodowych Sił Zbrojnych, w skład którego wchodzi ponad trzystu w dobrze uzbrojonych jak na warunki partyzanckie żołnierzy. I tutaj przedstawię takie, no moim zdaniem, kluczowe daty, jeśli chodzi o rozwój zgrupowania Bartka. No jak już powiedziałem, było to największe zgrupowanie w tej części, w tej części kraju. Henryk Flame jako doświadczony żołnierz, jako, jako żołnierz kampanii wrześniowej postanowił przede wszystkim zorganizować, powiedzmy w sposób taktyczny rodzącą się jednostkę, a mianowicie nie zorganizował, nie zorganizował jakiejś, jakiejś jednostki, która, która miałaby jed, jeden, jedno miejsce stacjonowania, a mianowicie, a mianowicie już na samym początku podzielił swój oddział na kilka mniejszych grup, które miały za zadanie organizacyjne zagospodarowanie całego Śląska Cieszyńskiego, a także zachodnią część Małopolski, tak zwaną Żywiecczyznę. Dzięki temu Dzięki temu stał się faktycznym, można powiedzieć, faktycznym herszczem, czy też, czy też człowiekiem pan, panującym nad, nad, nad całą, nad całą tą okolicą, czyli Śląska Cieszyńskiego i, i zachodniej Małopolski. Rodzima ubecja, czy też komuniści nie mieli tak dużego wpływu na, na, na tych terenach, jak właśnie Henryk Flame, który, który potrafił zorganizować w ten sposób swoją jednostkę. Na miejsce swojej kwatery, swoje, swojego sztabu głównego, na to miejsce wybrał najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego, który był centralnie położony na terenie, na terenie operowania zgrupowania, a mianowicie Baranią Górę. Jest to ponad tysiąc dwieście metrowe wzniesienie, na którym Henryk Flame rozkazał wybudować między innymi różnego rodzaju bunkry i schrony, czyniąc to miejsce niedostępnym dla władzy komunistycznej. Z tego miejsca Henryk Flame wydawał rozkazy swoim jednostkom. Do największych, można powiedzieć, wystąpień zgrupowania Bartka Narodowych Sił Zbrojnych należy trzeciomajowa defilada przeprowadzona w Wiśle w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym. A, a mianowicie Henryk Flame postanowił dzień trzeciego maja, to jest święto Konstytucji i święto maryjne, w szczególny sposób uświetnić. A mianowicie na Baraniej Górze zorganizował wszystkich swoich żołnierzy, ponad trzystu i, i właściwie pod, pod lufami ubeków i, i, i żołnierzy K B W zorganizował dwugodzinną defiladę, defiladę w pobliskim mieście Wiśle. Był to właściwie fenomen w skali, w skali krajowej, czy też, czy, czy też krajów bloku wschodniego, ponieważ mimo tego, że w Wiśle stacjonowała zarówno jednostka U B, jak i K B W, żołnierze ci po prostu bali się wyjść i w jakiś sposób zareagować, ponieważ Bartek był na tyle silny w, w tym rejonie. Również w sierpniu roku czterdziestego szóstego Bartek powtórzył identyczną, identyczną koncentrację swoich, swoich żołnierzy i, i również komuniści nie potrafili temu w jakiś sposób zapobiec. Są to fakty, które świadczą o tym, że zgrupowanie te faktycznie było bardzo silne na tych terenach. Niestety, niestety komuniści, komuniści postanowili za wszelką cenę zniszczyć to zgrupowanie. Sam Bierut wyrażał się o zgrupowaniu w jak najgorszych, jak najgorszymi słowami, mówiąc, że jest to niedopuszczalne, żeby rok po zakończeniu drugiej wojny światowej tak duża jednostka funkcjonowała i, i, i mogła przeprowadzać defilady w miastach, w których przecież zaprowadzony jest komunistyczny tak zwany porządek. To skłoniło komunistów do wytężonej pracy nad zgrupowaniem. Do sztabu, który miał zniszczyć zgrupowanie, zostali wysłani, czy też wydelegowani naj, naj, najbardziej doświadczeni ubecy, w tym między innymi słynny porucznik Lawina, który miał się stać głównym architektem, głównym architektem planu likwidacji zgrupowania Bartka. Człowiek ten, były akowiec z, z, z terenów białostockiego, został zwerbowany przez U B, a następnie, a następnie przez nich przeszkolony w celu inwigilacji kolejnych środowisk niepodległościowych. Człowiek ten na tyle był skuteczny, że został wydelegowany do, do rozpracowania sztabu zgrupowania Bartka. Człowiek ten, o dziwo, bardzo szybko udało mu się, udało mu się zinfiltrować nie tylko sztab zgrupowania, ale również samego Henryka Flame. Był to okres, gdy Henryk Flame razem ze swoim ścisłym dowództwem utracił kontakt z, z, z kierownictwem Narodowych Sił Zbrojnych. Jako, jako, jako żołnierz, jako człowiek, dla którego rozkaz był najważniejszą sprawą, postanowił szukać tych kontaktów za wszelką cenę. Wówczas pojawił się porucznik Lawina, czyli, czyli prowokator U B Wędrowski, który podał się właśnie za przedstawiciela kierownictwa Narodowych Sił Zbrojnych. Powiedział, że jest emisariuszem z Zachodu i, i, że, i że właśnie Bartek powinien się podporządkować jego rozkazom. Henryk Flame, chcąc nie chcąc, będąc żołnierzem, podporządkował się porucznikowi Lawinie i wtedy rozpoczęła się operacja, której finałem było zamordowanie ponad stu sześćdziesięciu żołnierzy zgrupowania Bartka. Może nie będę teraz wchodził w, w niuanse te, tego rozpracowania, powiem tylko, że w okresie wrze- września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w mniej więcej trzech transportach pod pozorem, w, pod pozorem ewakuacji w większości żołnierzy zgrupowania Bartka na zachód zostali, zostali żołnierze ci wywiezieni w okolice, w okolice Baruta na Opolszczyźnie oraz, jak się dzisiaj dowiadujemy, w okolice lotniska poniemieckiego w Grodkowie, gdzie w większości przeważnie w sposób katyński zostali zamordowani. A mianowicie, a mianowicie po prostu strzałem w, w tył głowy. Inny, inna metoda zastosowana przez ubeków w likwidacji zgrupowania Bartka była taka, że zwabieni do, do bunkrów żołnierze Bartka po całonocnej jeździe z, z Podbeskidzia zmęczeni kładli się spać, a, a, a następnie nad, nad ranem, gdy żołnierze ci byli jeszcze zamroczeni, zostały tam przez specjalne jednostki U B wrzucane granaty i po czym do jeszcze żyjących żołnierzy byli po prostu dobijani strzałem właśnie w tył głowy, czy też wyprowadzani i wrzucani do, wrzucani do wcześniej przygotowanych dołów z wapnem. Czyli, czyli w sposób, czyli w, w sposób katyński. Po tym wydarzeniu Henryk Flame no właściwie doznał pewnego, pewnego załamania, ponieważ jego, jego najlepsi żołnierze, ten, ten kwiat Śląska Cieszyńskiego został w bestialski sposób wymordowany w wyniku tej prowokacji. Przy Bartku pozostali jedynie, jedynie ci, których, których zostawił przy sobie, czyli garstka około pięćdziesięciu sześćdziesięciu żołnierzy. Ludzie ci byli nieustannie tropieni. Najlepszym tego przykładem jest fakt, że gdy na Baraniej Górze kilkunastu żołnierzy Bartka z, z, z nim na czele postanowiło uczcić w jakiś sposób zbliżające się Boże Narodzenie, to mimo, mimo świąt, mimo, mimo tego święta komuniści, komuniści postanowili otoczyć ten bunkier i zniszczyć. Żołnierzom udało i tym razem się wymknąć z tego bunkra, ale